Chelsea klubowym mistrzem świata, wpadka Realu Madryt i szalony mecz Atletico. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Między innymi o Bayernie Monachium, który dostał lanie od Bochum. Insigne wyprzedził Diego Maradonę. Manchester United znów traci punkty, a City pewnie demoluje rywali. Bramka w 12 sekundzie meczu na polskim boisku. Lech Poznań rozjechał Termalikę. Spekulacje nad odejściem Cristiano Ronaldo. Plan B dla FC Barcelony. I najnowsza technologia VAR, która być może już niedługo zawita na europejskich boiskach. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A my lecimy po 250 tysięcy subów, dlatego jeżeli jesteś fanem piłki nożnej, to koniecznie dołącz do nas. Możecie także ocenić ten film, będzie mi bardzo miło i zapraszam do oglądania. Chelsea została klubowym mistrzem świata. Wczoraj w meczu finałowym 2-1 pokonali Palmeiras, czym zapewnili sobie upragniony puchar. Nie było to jednak łatwe spotkanie, bowiem do wyłonienia zwycięzcy potrzebna była dogrywka. Po 90 minutach było po 1, a dopiero w minucie 117 z rzutu karnego trafił Kai Havertz. Warto także dodać, że jest to pierwszy raz, gdy to Chelsea zdobywa klubowe mistrzostwo świata. Mieli co prawda do tego okazję w roku 2012, ale wtedy w meczu finałowym ponieśli porażkę. Real Madryt został zatrzymany. W meczu ligowym z Villarrealem nie zdobyli gola, tak samo jak rywale, w konsekwencji czego spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Eleven Sport wrzuciło za to na Twittera nagranie, jak Samuel Chukwueze okiwał w jednej akcji czterech piłkarzy Realu Madryt. No fajnie to wygląda, ale za to źle świadczy o podopiecznych Carlo Ancelottiego. Innym ważnym pojedynkiem dla układu tabeli Ligi Hiszpańskiej było starcie Atletico Madryt z Getafe. Takie mecze są kwintesencją futbolu, tego co najlepsze, tego na co czekają kibice. 7 bramek, nietrafiony rzut karny, czerwona kartka i bramka z przewrotki. To krótkie streszczenie tego, co tam się działo. Luis Suarez w 9 minucie z 11 metrów został zatrzymany przez Sorię, czyli bramkarza Getafe. W drugiej części meczu Felipe zasadził kopniaka w plecy rywalowi, idealnie na oczach arbitra. Właśnie za to była czerwień, no ale innej decyzji za takie zagranie nie mogliśmy się spodziewać. Praktycznie do samej końcówki meczu było po 3, ale w 88 minucie Hermoso przewrotką dał wygraną Atletico. Ostatecznie zobaczyliśmy aż 7 goli, a gospodarze wygrali 4-3. W tym momencie Real Madryt z przewagą 4 punktów prowadzi nad Sevillą. Atletico Madryt jest czwarte z dorobkiem 39 oczek, a zaraz za nimi plasuje się FC Barcelona. Warto jednak dodać, że odpowiednio rozegrali o jedno i dwa spotkania mniej. Sobota przyniosła nam wiele ciekawych meczów i dużo dziwnych, a zarazem niespodziewanych wyników. To idealnie pasuje do meczu Bayernu Monachium, który pomimo dwóch bramek zdobytych przez Roberta Lewandowskiego przegrał z Beniaminkiem Bochum 4-2. W tym meczu rywalom praktycznie wszystko wychodziło, co uderzenie to wielkie zagrożenie. Widać było także brak Manuela Neuera w bramce Bawarczyków. Robert Lewandowski wczoraj zdobył gola numer 600 oraz 601 w seniorskiej karierze, co oczywiście jest niebywałym osiągnięciem, no ale niestety przegrał, tak więc radość była zdecydowanie mniejsza.
Warto także powiedzieć o tym, że było nawet blisko odwrócenia losów tego meczu. Polak prawie zdobył hat-tricka, ale trafił z rzutu wolnego tylko w poprzeczkę. No kto wie, być może gdyby wtedy bramka padła na 4-3, to pozostałoby jeszcze co najmniej 5 minut na odwrócenie losów tego meczu. W każdym razie ta porażka i tak niewiele zmieniła. Bayern Monachium dalej ma 9 punktów przewagi, choć BVB rozegrało o jedno spotkanie mniej. We Włoszech nasze oczy były zwrócone na pojedynek Napoli z Interem. Tam doszło do podziału punktów, a mecz zakończył się remisem po 1. Blisko zdobycia gola był Piotr Zieliński, ale jego mocne uderzenie zablokował słupek bramki. 115 gola w karierze dla Napoli zdobył za to Lorenzo Insigne i tym samym wewnętrznej klubowej klasyfikacji wyprzedził legendarnego Diego Armando Maradonę. Sprawcą wyrównania został za to Edin Dzeko, który tak naprawdę tylko dzięki niefrasobliwości defensywy zdobył gola. Podział punktów niewiele zmienił w ligowej tabeli. Inter z punktem przewagi pozostaje liderem i do rozegrania ma jeszcze jedno zaległe spotkanie. Manchester United znów stracił punkty, tym razem po 1 zaremisowali Southampton i tym samym ich sytuacja zaczyna się robić coraz poważniejsza. Cristiano Ronaldo mógł odmienić losy tej rywalizacji, ale w dwóch sytuacjach, po których padła bramka, złamał linię spalonego i ona nie mogła być uznana. Tym samym było to szóste spotkanie z rzędu, w którym to CR7 nie trafił do siatki rywali. Okazało się również, że jest to najgorszy wynik Portugalczyka od 2009 roku. Jan Bednarek zagrał od pierwszej minuty, ale po zmianie strony na boisku już go nie zobaczyliśmy. Problemów z pewnym wygrywaniem nie mają za to lokalni rywale United, aż 4-0 rozjechali Norwich i zrobili kolejny ważny krok do wygrania ligi w tym sezonie. Raheem Sterling zdobył hat-tricka, a jedno trafienie dołożył Phil Foden. Drugą wygraną jako trener Evertonu zaliczył za to Frank Lampard. Wczoraj jego podopieczni pewnie, bo 3-0 rozprawili się z Leeds United. Cała drużyna zagrała naprawdę świetnie i wynik jak najbardziej zasłużony. Tak w tym momencie prezentuje się ligowa tabela. Manchester City ma aż 12 punktów przewagi nad drugim Liverpoolem, ale oni rozegrali o dwa spotkania mniej. Raków Częstochowa pokonał Radomiak Radom 1-0. No nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że jedyna bramka w tym meczu padła po 12 sekundach od rozpoczęcia. To naprawdę coś niebywałego, ponieważ takie sytuacje są prawdziwą rzadkością i bardzo skutecznie podcinają rywalom skrzydła. To się sprawdziło i we wczorajszym meczu. Rywale na tego gola nie byli w stanie odpowiedzieć. Natomiast Lech Poznań nie pozostawił złudzeń, kto jest lepszy i rozgromił Termalikę aż 5-0. Ostatnią bramkę w meczu zdobył Dawid Kownacki, dla którego był to pierwszy gol po powrocie do Polski. Kolejny remis, a tym samym strata punktów przez Manchester United stawia coraz większe to znaki zapytania odnośnie przyszłości Cristiano Ronaldo. Nikt włącznie z samym zainteresowanym nie bierze pod uwagę możliwości braku awansu United do Champions League. Jednak jeżeli to się stanie, to Portugalczyk najpewniej opuści Old Trafford. Hiszpańska marka, jak również angielskie The Sun przekonuje, że to on może zapełnić przestrzeń po Kylianie Mbappé. Oczywiście w przypadku, jeżeli odejdzie do Realu Madryt. Czy oba te transakcje dojdą do skutku? Na to musimy jeszcze poczekać. Aczkolwiek jeżeli sytuacja United nie ulegnie poprawie, to może być różnie.
Z kolei FC Barcelona szuka różnych możliwości i kół zapasowych na wypadek, gdyby nie udało im się pozyskać Erlinga Haalanda. Jeśli Kylian Mbappé trafiłby do Realu Madryt, to naturalną odpowiedzią ze strony Barcy powinno być zakontraktowanie Norwega. O tym wiadomo już nie od dziś, aczkolwiek obecny napastnik BVB to chodliwy towar i nie tylko hiszpańskie potęgi interesują się jego usługami. W grę wchodzi m.in. Manchester City, tam grał na przykład jego ojciec, czy nawet Paris Saint-Germain lub Bayern Monachium, choć tutaj możemy być pewni, że BVB zrobi wszystko co w ich mocy, aby nie zakontraktował go ich odwieczny rywal. Barcelona na taki rozwój sytuacji szuka jednak planu B, a hiszpański Sport pisze o Aleksandrze Isaku z Realu Sociedad. Chłopak ma spore doświadczenie w La Lidze i walory fizyczne również ma zbliżone do tego, co prezentuje Haaland. Dodatkowo będzie znacznie tańszy, co w sytuacji Blaugrany może mieć kolosalne znaczenie. Jeden z widzów, Artur, dał mi znać o nowej technologii VAR. Była ona testowana na klubowych mistrzostwach świata. Technologia cały czas się rozwija, w tym ta wykorzystywana na piłkarskich boiskach. Jak się okazuje, jest to półautomatyczny system, który w znacznym stopniu pozwala wyeliminować błąd ludzki. Jak na razie zbiera same pozytywne opinie. Wykorzystuje on 10 kamer oraz innych sensorów, które są umiejscowione przy dachu stadionu za boczną linią boiska. Pozwalają one na śledzenie nawet 50 graczy na sekundę. Cały system wygląda naprawdę zdumiewająco i zapewne jest to tylko kwestią czasu, kiedy trafi on na europejskie boiska. A co nas dzisiaj czeka? Między innymi w Anglii Leicester zmierzy się z West Hamem, w Hiszpanii Espanyol podejmie FC Barcelonę, u nas w Ekstraklasie Legia Warszawa zmierzy się z Wartą Poznań, a we Włoszech Juventus kontra Atalanta. A wy który mecz będziecie dzisiaj oglądać? Napiszcie tam na dole w komentarzu. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już jutro, oczywiście o godzinie 6 rano. Cześć!